Szczęść Boże! Gdybym was się zapytał, z czym kojarzy się wam Boże Narodzenie, to pewnie pierwszym skojarzeniem jest szopka, choinka, prezenty, może wigilia, spotkanie z rodziną. Oczywiście wychowani w wierze odpowiemy też, że przyjście Pana Jezusa. Gdybym jednak drążył dalej i zapytał się, tak jak czasami podczas kazania dla dzieci, gdy ksiądz chodzi z mikrofonem, a dorośli się uchylają, gdybym się ciebie zapytał, na czym konkretnie ma wyglądać to przyjście Pana Jezusa do ciebie w tym roku, do mnie, do ciebie, to co byś odpowiedział? W dzisiejszej Ewangelii o tym nam mówi hymn Zachariasza, ojca Jana Chrzciciela. Mówi, że Bóg wzbudzi moc zbawczą w swoim ludzie. Wybawi od nieprzyjaciół, że okaże miłosierdzie, że sprawi, że służyć Mu będziemy bez trwogi. Wspaniałe obietnice. Aż dziw, że dotyczą one przyjścia na świat małego dziecka w najbardziej zapomnianych krańcach Cesarstwa Rzymskiego. Dziecka, które przyjdzie w ubóstwie stajni betlejemskiej, poza granicami miasta. A zamiast zdobyć koronę cesarską, zdobędzie u kresu życia koronę z cierni i krzyż. Jego armia, apostołowie i uczniowie, w godzinę próby ucieknie, pochowa się. I gdzie to wyzwolenie, które obiecuje Bóg ustami Zachariasza? I oczywiście wiemy, że Pan Jezus działa inaczej niż ludzcy rewolucjoniści, że przychodzi poprzez ludzkie serce. Tu ma się dokonać rewolucja. I to, czy wypełniają się na tobie proroctwa Zachariasza, czy na mnie się wypełniają, tylko my możemy dać na to swoją odpowiedź. Czy w ostatnim czasie, w Adwencie, pozwoliliśmy na przykład, aby Jezus uwolnił nas od jakiejś części naszego egocentrycznego ja, na przykład zachłanności na słodycze? Czy podzieliliśmy się miłością z naszym rodzeństwem, doświadczyliśmy wybawienia z jakiejś naszej złości, braku przebaczenia? Czy chcemy dziś, może mimo tego, że zazdrościmy, będziemy zazdrościć komuś jego prezentów, ucieszyć się razem z nim, że Pan dziś mu okazał takie prezentowe miłosierdzie?
To jest nasza pieśń Zachariasza. Szczęść Boże!